Witam Państwa bardzo serdecznie. Katarzyna Gójska-Hejke. Dziś Państwa i moim gościem jest pan Marek Jurek, były marszałek Sejmu, lider Prawicy Rzeczpospolitej. Witam Pana bardzo serdecznie.
Dzień dobry Pani, dzień dobry Państwu.
Panie marszałku, kilka dni temu podpisał Pan z Prawem i Sprawiedliwością pewne porozumienie o współpracy. To znaczy będziecie współpracować, oprócz tego będziecie mieli wspólne listy w wyborach do parlamentu. Proszę powiedzieć, dlaczego Pan się zdecydował na taki ruch?
Wielokrotnie postulowaliśmy taką sytuację, żebyśmy mogli pomóc utworzyć rząd tym, któremu tego utworzenia rządu życzymy, a żeby również koledzy pomogli wyłonić się reprezentacji chrześcijańsko-konserwatywnej, dlatego że ja jestem przekonany, że w Polsce musimy zrealizować model węgierski, w którym jest duża partia centroprawicowa, taka jak Fidesz, nazywany u nas Fideszem w Polsce na Węgrzech, który konsoliduje tych patriotycznych, antykomunistycznych wyborców i równolegle działa partia konserwatywna, która gwarantuje, że zmiany społeczne, które są konieczne, pójdą dalej, reprezentuje opinię chrześcijańską. I dopiero takie szerokie porozumienie właściwie tych dwóch podmiotów kluczowych, tego jednego dużego i tego uzupełniającego, nadaje prawicy charakter republikański, to znaczy tworzy pełną wizję dobra wspólnego. Ja myślę, że to, że właściwie należałoby pytać, dlaczego teraz, a nie wcześniej, no ale pewnie czas musi dojrzeć.
No dobrze, ale jednak skoro to pytanie padło, to niech padnie.
Jak mieliśmy konferencję,
Dlaczego teraz, a nie wcześniej?
no, proponowaliśmy wcześniej, ale myślę, że ważne było to, o czym mówił premier Kaczyński na naszej konferencji prasowej, dlaczego PiS podpisuje z Prawicą Rzeczypospolitej, a inne środowiska traktuje inaczej. No, przede wszystkim zdecydowała trwałość, która jest potwierdzeniem autentyzmu tego kierunku politycznego, który reprezentujemy. To znaczy ja mówię o stronie prawnej, o 5 latach naszej działalności, a akurat prezes był tak uprzejmy powiedzieć o 35 latach tego kierunku, to znaczy o tej naszej działalności sięgającej ruchu Młodej Polski i tej ciągłości ruchu chrześcijańsko-konserwatywnego, który rzeczywiście od końca lat 70. reprezentujemy.
Mhm. Wcześniej były wybory parlamentarne, były wybory prezydenckie bardzo ważne. Czy to nie był wtedy też taki moment na to, żeby, może szczególnie w tych wyborach prezydenckich, żeby...
No, zachęcaliśmy do tego, ale mówię, no, sytuacja była szczególna. Ja nawet ostatnio przypomniałem panu Markowi Migalskiemu w takiej polemice swoje stanowisko o tym, że z kandydatem Prawa i Sprawiedliwości, jeszcze zanim Jarosław Kaczyński ogłosił swoją kampanię prezydencką, chce szukać porozumienia w czasie wyborów i po wyborach, ale mówię, wtedy widocznie to nie był ten moment. Ja muszę powiedzieć, że ja rozumiem stanowisko lidera PiS-u i jego tą troskę o zwartość swojego kierunku politycznego. Dlatego rzeczywiście, jeżeli jest partia, która reprezentuje jakąś część społeczeństwa, to musi być zwarta. Dokładnie z tego samego względu uważamy, że prawica chrześcijańsko-konserwatywna, ze względu na to, że reprezentuje tą część społeczeństwa, która w pełni opowiada się za oparciem życia społecznego na zasadach chrześcijańskich, powinna mieć reprezentację samodzielną. Także to, że to jest zbiór w jakiś sposób, ja nie mówię zamknięty, ale że to jest zbiór określony podmiotów, które mają, że tak powiem, mocne uzasadnienie w swojej roli publicznej, to jest zupełnie zrozumiałe. To też wolałbym, żeby to było wcześniej, ale mówię, mogliśmy dać wyraz swoim przekonaniom, że jesteśmy samodzielnym kierunkiem w pierwszej turze wyborów prezydenckich, chociaż gdybyśmy wtedy mieli takie porozumienie, to nie byłoby to konieczne. Zresztą o tym wtedy też mówiliśmy i mogliśmy dać wyraz naszym przekonaniom w drugiej turze wyborów prezydenckich, kiedy ja zaraz po oficjalnym ogłoszeniu wyników powiedziałem, że chociaż niewiele doświadczyliśmy solidarności w naszej działalności politycznej, to my będziemy solidarni. No i poparłem tego kandydata, którego wybór w tym zbiorze zamkniętym Jarosław Kaczyński, Bronisław Komorowski, którego poparcie było oczywiste.
Dobrze, a panie marszałku, jak to pan widzi w praktyce? Bo państwo będziecie na jednej liście wyborczej, tak? Czyli kandydaci zaproponowani przez pana ugrupowanie i kandydaci zaproponowani przez Prawo i Sprawiedliwość, ale w Sejmie już tej jedności nie będzie, tak? Znaczy przynajmniej formalnie będą dwa byty, tak?
Jedność weryfikuje się w akcji, dlatego że ja uważam, że powołaniem naszych ugrupowań jest współpraca, w tym sensie, że zarówno ten szeroki obóz, który zbudował premier Kaczyński, powinien zwracać się do opinii chrześcijańskiej. Opinia chrześcijańska powinna traktować jako strategicznego partnera PiS i to powtarzamy od 5 lat, od momentu naszego powstania, które wynikły z różnic między nami. No, uważam, że zrobiliśmy wtedy to, co musieliśmy zrobić, ale powołaniem tych kierunków politycznych jest współpraca i tak będzie. A to, że nasza umowa wyraźnie mówi o tym, że będą działać dwa kluby parlamentarne, że obok klubu Prawa i Sprawiedliwości będzie działała reprezentacja. No jaka to wynika z wyniku wyborczego? Sami wyborcy zdecydują, nasi kandydaci będą kandydować w środku list. My nie stawialiśmy kwestii jakiejś...
Czyli nie było dyskusji, które to mają być miejsca i ile tych miejsc ma być, tak?
Nie. W tej sprawie, pani redaktor, w zasadzie w ogóle nie było dyskusji. W tej sprawie było porozumienie właściwie od początku, zresztą w ogóle nasze rozmowy. One były krótkie, dlatego że one też zaczęły się kilka dni przed porozumieniem tak naprawdę, ale osiągnęły to było obustronne.
A kto był inicjatorem tych rozmów?
To nasi wspólni przyjaciele w końcu doprowadzili do tego, żeby przeprowadzić rozmowy sondażowe i pierwszy sondaż pokazał, że w gruncie rzeczy bardzo podobnie wyobrażamy sobie tą współpracę.
Dobrze, pan jest dziś jakby poza tym głównym nurtem życia politycznego, bo nie jest pan w Sejmie, ale ma pan ogromne doświadczenie polityczne. Jak pan ocenia dzisiejszą sytuację Polski?
No, jako coraz bardziej dramatyczną, dlatego że 2-3 lata temu to my stawialiśmy jako główny problem Polski nierządzenie, że mamy rząd, który, prawda, administruje, utrzymuje się u władzy i w wielu sprawach nie rządzi. Natomiast dzisiaj to już jest tak naprawdę, no, mamy do czynienia z destrukcją kilku kluczowych dziedzin życia publicznego. No, po pierwsze, może to nie jest to, co najbardziej interesuje opinię publiczną, ale okazuje się najbardziej trwałe. Destrukcja pozycji Polski w Europie, państwa polskiego, dlatego że przykładanie przez ten rząd ręki do federalizacji Europy, do osłabienia roli państw narodowych, to jest nie tylko szkodzenie Polsce, pakt fiskalny nie tylko szkodzi Polsce, ale szkodzi Europie. Polsce szkodzi, dlatego że nie ma dzisiaj kwestii ważniejszej jak walka z kryzysem demograficznym, ale również kwestią bardzo ważną, strategiczną jest to, żeby na przykład inwestycje publiczne w Polsce no, były połączone, budowały mocną konstrukcję geopolityczną naszego kraju.
No, pan minister Sikorski w Sejmie mówi, jest wspaniale, wszyscy nas chwalą.
Dlatego tak naprawdę... No jasne, to, panie redaktor, dlatego na przykład tak ważna była sprawa tej drogi dziewiętnastki. Ja swego czasu byłem inicjatorem pierwszych decyzji o budowie tej drogi, czyli drogi ekspresowej, która będzie biegła wzdłuż wschodniej granicy Polski. To, co się, prawda, tam tak dramatycznie związało, ona się rozchodzi z ósemką, z Parkiem Augustowskim. My musimy budować tak naprawdę pozycję Polski, która jest krajem Europy Środkowej i współpracuje z krajami Europy Środkowej, ale jeszcze ważniejsze, dlatego że jeszcze bardziej warunkujący to, czy będzie Polska, jaka będzie Polska, to jest kryzys demograficzny. A tak naprawdę pakt fiskalny, poddanie kontroli budżetów ze strony biurokracji europejskiej, budżetów narodowych, to jest na przykład, i widzimy to w Hiszpanii, przede wszystkim uderzenie w instrumenty polityki prorodzinnej. Na poddanie takiej kontroli naszej polityki, polityki naszego państwa, my się nie możemy zgodzić. Ale dodatkowo, no pamiętając o tym, że dzisiaj tak gołym okiem właściwie widać, że Europa tak stoi na trzech filarach. To znaczy mamy Europę Zachodnią, tam gdzie to wszystko nad Renem się zaczęło, integracja, Francja, Niemcy, Włochy, Benelux, no kraje bardzo bogate. Mamy Europę Środkową, tą, która w integrację europejską włączyła się praktycznie w latach 2000. No i mamy Europę Południową, która jest zamożniejsza od naszego regionu, ale znacznie mniej zamożna od Europy Zachodniej. I widzimy, jak wprowadzenie euro, jednolitej waluty, uderzyło w kraje południa Europy. My powtarzamy, że tak naprawdę Europa solidarna, taka, która nie wchłania i osłabia niepodległość państwa Europy, tylko po prostu wzmacnia niepodległość państwa Europy, to jest taka Europa, która bierze pod uwagę interesy wszystkich regionów.
Rząd Tuska-Sikorskiego, wchodząc w federalizację Europy, wchodząc w budowę nadzoru nad polityką państw narodowych, tak buduje złą Europę i osłabia Polskę.
No ale wie pan, być może to jest tak, że ta Europa, no, inne kraje europejskie nie upominają się o interesy poszczególnych państw.
Zresztą widać, że to jest rząd, który wtóruje polityce niemieckiej we wszystkim.
No, trudno oczekiwać od Niemców czy od Francji, że będą walczyć o polski interes narodowy, skoro minister spraw zagranicznych w polskim Sejmie mówi, używając właśnie takiego określenia, że głównym udziałowcem Europy są Niemcy.
To jest, pani redaktor, kwestia właśnie tych rozpoznania geopolitycznego Europy, która powinna tworzyć obszar solidarnie współpracujący, ale która składa się z trzech regionów: Europy Zachodniej, Południa i Środkowej Europy. Ja mówię w uproszczeniu, dlatego że z tej klasyfikacji na przykład wymyka się Wielka Brytania, która ma w ogóle osobny status. Ale interes Polski to jest budowa mocnych więzi i solidarności w Europie Środkowej. Na wszystkich płaszczyznach. To znaczy na przykład bezpieczeństwa energetycznego, wspólnej polityki historyczno-kulturalnej, tego, żeby przypomnieć w Strasburgu, w Brukseli o
No, zdaje się, że my sami w Polsce, już nie mówiąc o tej arenie międzynarodowej, rezygnujemy powiedzmy, z czegoś, co można określić mianem polityki historycznej, ale czy w ogóle po prostu wycofujemy się z nauki historii?
środkowoeuropejskiej. A, oczywiście.
Trwa w tej chwili protest głodowy w Krakowie.
No i to jest, mówię, więc mówię, polityka zagraniczna, rodzina, brak jakiejkolwiek reakcji na sytuację demograficzną, tylko skracanie odpoczynku ludziom starszym, odbieranie im prawa do odpoczynku w pewnym wieku, ale brak jakiejkolwiek polityki prorodzinnej. No pamiętamy obietnice rządu, które były takie dziwne, bo to były takie roszady, prawda, że jednym się odbierze, innym się zwiększy ulgi pitowskie prorodzinne, ale tutaj rząd nic nie robi, mimo że zapowiadał, a to, czego nie zapowiadał, to robi. No i wreszcie to, o czym pani redaktor mówi, to znaczy polityka edukacyjno-kulturalna, ten szeroki obszar, niszczenie na przykład nauczania historii w szkołach. Ja mówię, żeby ktoś nie mówił, że jesteśmy polonocentryczni, no to wystarczy powiedzieć, co powiedział Russell Kirk, no jeden z najwybitniejszych myślicieli konserwatywnych w Ameryce. Jak nie będziemy uczyć w szkołach historii, to nie wychowamy ani mężów stanu, ani obywateli. I tak naprawdę mamy do czynienia z polityką kompletnej destrukcji. I dlatego taka ważna jest jak najszybsza zmiana tego stanu rzeczy i jak najszybsze utworzenie rządu, który przywróci zasady racji stanu, zasady dobra wspólnego, zasady praw rodziny w polskiej polityce. Dlatego, że ta sytuacja no, jest tak naprawdę sytuacją destrukcji życia społecznego i osłabiania, już właściwie nie tylko osłabiania pozycji Polski w Europie, ale tworzenia Europy, która lekceważy interesy państw narodowych, w tym Polski.
A gdzie pan widzi te źródła tej polityki destrukcji? Dlaczego tak się dzieje? Czy to są po prostu przekonania pana Donalda Tuska i jego najbliższego otoczenia? Czy to są jakieś inne cele? Coś głębszego?
Znaczy bardzo ciekawą rzecz o premierze Tusku napisał jego wieloletni współpracownik, bardzo bliski współpracownik, chociaż dzisiaj znajdują się w odrębnych partiach, ale nie ma pewności, czy nie będą znowu współpracować, znaczy pan Palikot. Dlatego, że w swojej długiej książce wywiadzie on napisał był, że wielkość premiera Tuska polega na tym, że to jest pierwszy premier w okresie 20 lat tej naszej niepodległości, który w ogóle nie myśli o tym, co po nim zostanie.
No tak, może się koncentruje głównie na przyszłości i być może jakby tutaj my płacimy cenę za przyszłość jego najbliższych przyjaciół.
I to ktoś ostatnio, Tak, no więc to pani redaktor, myślę, że to jest istotne, że to niemyślenie o przyszłości jest niemyśleniem w kategoriach narodowych. Natomiast w wypadku, że tak powiem, środowiska, które się reprezentuje, to tamto myślenie o przyszłości widać, dlatego że ja przypomnę, że jeszcze w czasie wyborów europejskich w 2009 roku Platforma Obywatelska otwarcie mówiła, że głównym celem polskiej polityki europejskiej jest to, żeby na 2,5 roku pan profesor Buzek został przewodniczącym Parlamentu Europejskiego. Teraz no, słyszymy jakieś przegłosy o tym, że pan premier Tusk ma kontynuować swoją działalność polityczną już nie na forum państwowym, tylko w strukturach europejskich. I właściwie ten rząd zupełnie, ale mówię, w 2009 roku, w momencie kluczowym no, w ogóle w polityce narodowej, dlatego że to był drugi w historii wybór polskiej reprezentacji w Parlamencie Europejskim. Partia rządząca otwarcie mówiła, że główny jej cel i to, na czym buduje pozycję Polski w Europie, to to, że na 2,5 roku, na pół kadencji, dlatego że w wypadku przewodnictwa w Parlamencie Europejskim to jest, prawda, dzielenie na połówkę kadencji, raz chadek, raz socjalista, profesor Buzek będzie przewodniczącym Parlamentu Europejskiego. To jest kompletnie odpowiedzialne. Myśmy wtedy zwracali uwagę, że to już zaczynał się właściwie, były pierwsze sygnały kryzysu finansowego, że warto wykorzystać dyskusję, że zabiega się o nasze poparcie dla zmian instytucjonalnych, żeby na przykład powiedzieć, no tak, jeżeli decyzje finansowe, to my musimy pogłębić nasz rynek wewnętrzny, to my domagamy się całkowitego wyrównania, nie czegoś więcej, tylko równości, całkowitego wyrównania dopłat dla gospodarstw rodzinnych w Europie. Takie same dopłaty dla polskiego gospodarstwa rodzinnego, jak dla farmera w Niemczech czy we Francji. Ale wtedy mówiono, że nie, że to nie jest ważne. Nie była ważna kwestia geopolityczna, na przykład uzyskanie no, takiego solidnego zaangażowania Europy w Gruzji, po to, żeby temu krajowi zaatakowanemu przez Rosję zapewnić rzeczywiste warunki współpracy z Zachodem. Polska miała jeden cel, żeby profesor Buzek na 2,5 roku na 30 miesięcy został przewodniczącym Parlamentu Europejskiego. To jest polityka kompletnie niepoważna.
No ale dzięki temu, że miała taki cel, cel ten w 100% zrealizowała i dziś minister Sikorski może być z siebie dumny, tak?
Ale ja... Tylko że pani redaktor, no to jest tak, jak mówię, no jest... Zrealizowała, ale jest taki, no tak, tylko przez 30 miesięcy przewodniczącym Parlamentu Europejskiego, tylko ja uważam, że jeżeli to są kryteria polskiej polityki, to można powtórzyć to, co w tym no, trochę smutnym, trochę ponurym, ale jednak dowcipie mówi rabin, patrząc na wkraczające do Wiednia wojska niemieckie w 1938 roku.
Bo rzeczywiście pan profesor Buzek był... No właśnie.
Sytuacja jest niepoważna, ale bardzo groźna.
Może tym dowcipem, <laughs> ten dowcip potraktujemy jako puentę.
Ale mówię, ale to jest ponury dowcip, bo to jest ponury dowcip i tak naprawdę sytuacja Polski wymaga szybkiej i natychmiastowej reakcji.
No, ponury dowcip.
My naprawdę musimy w Polsce przeprowadzić zmiany.
Czyli co, będą wcześniejsze wybory? Spodziewa się pan tego?
To jest kwestia zupełnie otwarta. Ja raczej zakładam, że ten rząd, jeżeli się nie przestraszy spadku poparcia społecznego, to będzie się trzymał władzy tak jak lewica w okresie rządów profesora Belki, kiedy nawet już mając formalnego poparcia, pewnie kilkanaście głosów w Sejmie, po prostu przedłużała tą inercję, przedłużała trwanie tej władzy. Zobaczymy. W moim przekonaniu sytuacja pod jednym względem jest nowa w Polsce. Przez długi czas można było zastanawiać się, czy w Polsce jest możliwy ten wariant węgierski, to znaczy radykalna zmiana i radykalne przywrócenie dobra wspólnego w naszej polityce.
Czy też takie obudzenie jakiegoś takiego ducha obywatelskiego, no bo to widać, prawda?
Można się było zastanawiać, czy to jest możliwe i w moim przekonaniu to staje się możliwe z trzech powodów. Pierwszy to jest to poruszenie społeczne, które widzimy. A cokolwiek by na przykład pan marszałek Schetyna nie mówił o opozycji maszerującej, to te zgromadzenia publiczne, marsze i tak dalej, to jest wyraźny taki znak woli zaangażowania społeczeństwa w życie publiczne, wzięcia odpowiedzialności za Polskę. Drugi to w moim przekonaniu bardzo prawdopodobne i musimy to wspierać, dekompozycja obozu władzy. Dzisiaj rząd zażegnał spór między PSL-em a Platformą w sprawach emerytur, ale to nie jest spór ostatni. Tam kontrowersje będą następować i im bardziej premier Tusk będzie zerkał i szukał poparcia u pana Palikota, tym większą reakcję powinno wywoływać to wśród tych posłów Platformy Obywatelskiej, którzy zdają sobie sprawę, że to jest tak naprawdę odwoływanie się do kompletnego nihilizmu, szukanie w nihilizmie wsparcia dla własnej polityki, a tym bardziej wśród posłów PSL-u. No i wreszcie takim w moim przekonaniu tym trzecim znakiem nadziei wiosny prawicy to jest właśnie porozumienie Prawa i Sprawiedliwości i Prawicy Rzeczypospolitej. Nie dlatego, żeby ono miało takie znaczenie arytmetyczne. Chociaż ja przypomnę, że te głosy, które dostaliśmy choćby w pierwszej turze wyborów prezydenckich, to jest równowartość 11 mandatów PiSu z wygranych wyborów w 2005 roku. 11 mandatów to jest tyle, ile dzisiaj wynosi większość parlamentarna, a bardzo często to są głosy, które decydują o bardzo wielu kluczowych decyzjach publicznych. Ale ważniejsze, mówię, ważniejsze nie jest to, że bardzo duża partia zawiera porozumienie w końcu z małą partią. Ważne jest otwarcie szerokiej centroprawicy opierającej się na poparciu patriotycznych, antykomunistycznych wyborców, na mającą ten sam charakter, ale odwołującej się do opinii chrześcijańskiej, prawicę chrześcijańsko-konserwatywną, dlatego że to połączenie nadaje w Polsce prawicy charakter naprawdę republikański. W moim zdaniem te trzy znaki nadziei, to znaczy to poruszenie, które widzimy na ulicach, na zgromadzeniach publicznych, ta konieczna dekompozycja obozu władzy, gdzie po prostu wielu ludzi, no jeżeli się odwoła do zdrowego rozsądku, to widzi, ku czemu to wszystko idzie. I wreszcie trzecia rzecz, mówię, ta konsolidacja opozycji buduje szansę na to, że tej zmiany dokonamy.
Jednym słowem, puenta miała być na początku bardziej taka, znaczy miała być puentą nie niosącą nadziei, ale okazało się, że są trzy znaki nadziei tej wiosny prawicy, jak pan powiedział.
Ale czy się uda przełamać rząd wcześniej, czy nie? Zobaczymy. To są trzy zupełnie nowe elementy i każdy z nich, jak mówię, mający często takie ilustracje konkretne. To wszystko powinno doprowadzić do tego, że to się, znaczy daj Boże, żeby to się skończyło tak jak na Węgrzech. Ja byłem w 2006 roku, zawiozłem z delegacją parlamentu wtedy naszym przyjaciołom węgierskim świeżą uchwałę o wprowadzeniu w Polsce Dnia Przyjaźni Polsko-Węgierskiej. Zresztą Gazeta Polska w Dniu Przyjaźni Polsko-Węgierskiej była na Węgrzech w tym roku.
No tak.
6 lat temu byliśmy zawieźć im tą uchwałę i wtedy naprawdę na ulicy Budapesztu to prawie czołgi były. Dlatego, że trwały te masowe protesty społeczne przeciwko, znaczy po ujawnieniu tych taśm prawdy, kiedy się okazało, że premier Gyurcsány na posiedzeniu swojego rządu wprost mówił o okłamywaniu opinii publicznej, o kłamstwach budżetowych i tak dalej. On to mówił dlatego, że właściwie wtedy postkomunistyczna lewica na Węgrzech, sprzymierzona z Wolnymi Demokratami, z Partią Liberalną, myślała, że oni mają wszystko, że sobie mogą pozwolić na wszystko, zupełnie stracili samokontrolę. A okazało się, że tak naprawdę to był taki przymrozek poprzedzający przedwiośnie, po którym nastąpiło to pełne odrodzenie narodowe, które przyniosło Węgrom nie tylko zmianę rządu, ale zmianę konstytucji, zupełną zmianę zasad życia narodowego. No i to, że oni dzisiaj mogą być znakiem nadziei dla Europy, tej Europy, która chce żyć, nie dla biurokracji brukselskiej, bo są atakowani o coraz to nowe sprawy, ale są znakiem nadziei dla tej Europy, która chce żyć. No również dla nas.
Jednym słowem, same znaki nadziei.
Daj Boże.
No. Bardzo dziękuję panu za tą rozmowę. Dziękuję oczywiście państwu za uwagę i zapraszam na kolejne rozmowy niezależne. Do widzenia.
Do widzenia, dziękuję bardzo.